Myśli przemieszczają się jako impulsy elektryczne. A co jeśli mogę je kontrolować?
Ej, ale powoli zbliża.
No, dawaj, dawaj.
A!
Magic!
Patrz uważnie, patrz.
Au!
Poczułaś?
Tak.
Zobacz, zobacz, zobacz.
O!
Zapraszam do świata, w którym jest to możliwe.
To jest trochę do przewidzenia było, ale... Wiesz, piątka.
O kurwa!
Trzymaj.
O Jezu, ale super.
Dokładnie. Serdecznie polecam wam tę książkę. Dobra jest.